Witajcie, oto drugi odcinek z serii Pokemon Black 2. I kontynuujemy naszą podróż w mieście Asperita. No według gry jest jesień, mamy dzień. Tak. Całą noc przestaliśmy w miejscu widokowym. I teraz tak, czy Bianka tu stoi? Nie. Musimy poszukać Bianki, bo podobno daje przydatny ruch. Jeśli wasz Pokémon bardzo was lubi, dobrze się nim opiekujecie, to to ten ruch staje się coraz silniejszy, gdy Pokémon bardziej was lubi. I ten ruch to jest Return. Ten ruch się bardzo przyda. No i tu recepcjonistka drogi zna nas, jak widać. No, tu Bianka i ona chyba nam będzie pokazywać, jak złapać Pokemona. I tak, dzisiaj już będę łapał pierwszego Pokemona, który będzie w mojej drużynie, ale niestety będę szukał chłopaka. A więc może być problem. O, właśnie to jest ten Pokemon, którego chcę złapać. To jest Purrloin, tylko że nie dziewczyna, a chłopak. I Bianka ma Lillipupa, to jest bardzo ciekawe. Świeżo złapany pewnie. Wytrenowany na poziom startera, to jest najciekawsze. Tak, dzisiaj zgłębiamy tajniki łapania i pierwsze łapanie odbędzie się dzisiaj. No tak, i Bianka złapała Purrloina. No, więc Purrloina chcę złapać, bo naszła mi ochota, żeby mieć Purrloina w drużynie chociaż raz. I dlatego pewna osoba poprosiła mnie o to. Akurat nie w komentarzach, ale pewna osoba mnie o to poprosiła. Więc złapię Purrloina. Mam nawet dla niego imię. Tak. I będziemy mieli drugiego członka drużyny. I tak, co do Pokédexa, więcej dzieje się no, na dolnym ekranie i tu znamy dopiero dwa Pokémon, czyli Snivy i Tepiga.
Wychodzimy z Pokédexa i z menu głównego. I wchodzimy w trawy złapać Pokemony. Nie łapałem Pokeboli, dostałem 5 Pokeboli od Bianki. No i oto Purrloin na powitanie, ale niestety to jest dziewczyna. Więc potrenujemy w takim razie Snivy. Siódmy poziom, najlepsza rzecz. Dla Pokemona, który zaczął od piątego, to już nawet szósty jest dobry. Z jednym ruchem takie bitwy są wkurzające. Tackle, scratch, tackle, scratch. Potem on używa, Purrloin czasami używa assist i to jest jeszcze dodatkowo wkurzające. Ale mam siódmy poziom i 15 doświadczenia w zapasie i Vine Whip. No to jest bardzo ciekawe. No dobrze, ale wracamy do traw. Liczę, że znajdę tego Purrloina, że nie będzie to przedłużać filmu. No ale oto Patrat i z bitwy z Patratem ucieknę. Nie wiem, czy znajdę odpowiedniego Purrloina. Jak nie dzisiaj, to kiedy indziej. Albo raczej jak nie w tym odcinku, to kiedy indziej, bo dzisiaj może jeszcze się uda coś zrobić. Ale tak, teraz Patraty mnie atakują. No i są dziewczyny na dodatek. No i Snivy, mogłeś być dziewczyną. To chłopacy ciągnęli. Teraz będę miał same dziewczyny w drużynie pewnie. Przez to. A kurka, no i... Pierwsze, czy te patraty nie rozumieją, że nie chcę łapać patrata? A dlaczego specjalnie chciałbym Purrloina chłopaka? No bo imię jest takie specjalnie dla chłopaka. No ale jak się nie uda chłopaka, no to dziewczynę złapiemy. Chyba że... No tak. Chociaż bierzmy co dają. Dobrze, troszkę staklujemy tego Purrloina. Jeszcze raz może. Okej. Idealnie. No dobrze. Teraz zaglądamy do naszego plecaka. I na dole wybieram właśnie teraz Pokeballa. I wyrzucam Pokeball.
Są formuły, żeby klikać jakieś przyciski, żeby Pokémon się złapał, ale na początku to działa raczej tak, że po prostu rzucam Pokébolem i czasami można rozpracować, jak złapać Pokémon, naciskając przyciski. No dobrze, Purrloin jest w drużynie i jak ją nazwę? Purrloin nazwany zostanie, tak, pokażę wam Purrloina. Purrloina nazwałem Modest. Muszę zobaczyć, jakie ma statystyki. Ouch! Chociaż, który to poziom trzeci? A, to jeszcze nie tak źle. O. Zwiększa prędkość, gdy rzecz do uzdrawiania jest używana. Tak, oto Purrloin. Numer 12 w Pokédexie. Imię Zefir, płeć dziewczyna, poziom trzeci. Typ mroczny. No. Nie ma żadnej rzeczy. No tu statystyki. Maksymalne życie, maksymalne HP to 15, atak 7, obrona 7, specjalny atak 8, specjalna obrona 7 i prędkość 9, czyli prędkość jest najwyższym atutem tego Purrloina. Ale do Snivy się Snivy nie dorówna. No. Ma umiejętność Unburden, czyli jakoś, nie wiem, pierwszy raz tą umiejętność widzę. Ta umiejętność zwiększa prędkość, kiedy zostanie użyta rzecz do uzdrawiania. No poza tym tu jest wyraźnie napisane. Ruchy to Scratch i Growl. Czyli typowy Purrloin, typowy Pokémon kot. Jak Glemiały też miał Scratche. Oj, przepraszam, tutaj nie było widać mój palec. No i na molnie przybywa do nas kolejny Purrloin. I to jest dziewczyna, na szczęście to jest dziewczyna. Gdy to był chłopak, to mi się wkurzył. No dobra. I teraz... Tak! Czy to on? Czy ostrość się poprawi? Raczej nie. Dobrze. Mówi, że jego imię to Alder. Tak, to jest chyba ten Alder. Champion Alder. Aha, teraz jest trenerem, nie czempionem, czyli ktoś go zastąpił. Ciekawe kto. No, cała Unowa do przemierzenia, żeby dowiedzieć się, kto jest czempionem.
On nas obmacuje. Albo wącha, nie wiem. Oglądał Snivy, ale chodził dookoła nas. Jakbyście stanęli troszkę dalej od tego płotka, to jeszcze by was tu z boku obejrzał z tej strony, ale... O, tu jest jakiś Pokeball, zauważyłem. I to jest Potion. Aha, no. Potion. Dobra rzecz na początek. No i od razu centrum też w drugim mieście. Na szczęście, bo to jest chyba co miasto centrum. To nie ma miasta bez centrum, więc jest dobrze, no. Znaczy, no, na początku podróży nie ma miasta bez centrum. Potem jak wracamy do tych miast z poprzedniej wersji, to tam były miasta bez centrum. Nie wiem, pierwsze było bez centrum z laboratorium, ale za to u nas nie ma laboratorium, ale jest pełno domów, bo... O, Bianka przepłynęła sporą drogę, żeby do nas się dostać. No a potem ją spotkamy w jakiejś... W Mistraltonie chyba. Aha, <laughs> wydawało mi się, że to jest jakaś liderka, ale to jest Skyla. Jak mówiłem o Mistraltonie. Okej, nie będziemy mogli chyba odwiedzić Aldera w jego domu, czy nie wiem co to jest. Zanim nie damy mapy naszemu przyjacielowi, czyli jak pamiętacie Hugh. No i tu pierwsza bitwa z trenerem i wystawiony jest Bulba Brat, czyli Snivy. No dobrze, ile ma Pokemonów? Jednego, może nawet dobrze, że Zephyr nie walczy. A to jest Patrat, to... Aha, na czwartym to niewielka różnica. No dobrze. No i po co użyłem tackle? Mam Vine Whipa. Dobra. Na szczęście to nie jest tak znowu zmarnowany ruch. No dobrze, a teraz Vine Whip. No dobrze, teraz on nas zaatakował tu chyba tackle i zabrał nam 6 życia zamiast 3. Bo moc jest podwójna, kiedy obrona jest zmniejszona o 1, no potem potrójna jako o 2. No i tak dalej. Aż nam zmniejszy maksymalnie, wtedy nie wiem. Ważne ile razy została zmniejszona obrona, to wtedy tyle. A właśnie, czerwone drzewa, to jest bardzo ciekawe. Pierwszy raz to widzę. Aha, zmieńmy Bulba Brata, nie Samuery. Switch. Zmieniamy Bulba Brata na Zefira, żeby trochę sobie potrenował. I tu pierwsza trenerka, coś czuję, że z Purrloinem. Więc fajnie się złoży. No, trenerki mają Purrloina często.
Nasz Cheren w Black i White też miał Purrloina, więc... W ogóle Purrloin, albo co dopiero Liepard jest fajny, no. Już wygadałem się, ale... I tak, ci co grali w Black i White, to wiedzą, co to za Pokémon, ale... Póki Zephyr nie wyewoluował, to jeszcze nie możecie nie wiedzieć. I chyba Purrloiny są częściej dziewczynami niż chłopakami, dobra. No teraz tu będą się skraczować pewnie, bo nasz Zephyr nie zna assist. W ogóle nie, i tak by nie miał czego skopiować. Dobrze, jak będziemy mieli poziom życia krytyczny, to zmienię Zephyra. No a dopiero żółte życie mu daliśmy. No dobrze, i teraz będziemy mieli czerwony pasek. W ogóle przeciwnik o poziom wyższy i jest od razu szybszy. No tak. I zaczynamy oto Snivy. Okej. I użyję tackle. Nie będę używał Vine Whipa. Na Purrloina nie ma co Vine Whipów używać. Dobrze, i mamy 8. poziom. A Zephyr ma 4. poziom. No, więc jeszcze połowa i dorówna Snivy. I nie wiem, wracać do centrum, czy uzdrowić się tu? Chyba tu się uzdrowię, bo mam dużo potionów. O, 7, no co? 5 kupiłem, 2 znalazłem widocznie. Tylko Zephyr potrzebuje jakiejś takiej specjalnego uleczenia, bo tak, to Bulbabrat nie potrzebuje. Tam na prawo w dół będziemy mogli zejść dopiero później, więc teraz tam nie idę. Z tym trenerem będziemy walczyć, no ale oczywiście chyba po pokonaniu sali. Chyba, bo nie wiem kiedy jest sala, ale po pokonaniu sali będziemy mogli jakąś rzecz zrobić. Nie wiem. To jest trener, dobra. Myślałem, że dziki. I co jest silniejsze, tackle czy scratch? Okazuje się, że tackle jest czasami silniejsze, ale gdy scratch będzie miał krytyczny cios, to nie wiadomo. I teraz chyba nas wykończy Patrat. Nie wiem. 1 HP. Nie wiem, czy uzdrawiać, czy wymienić. Uzdrowię.
Niech Zephyr sam sobie powalczy, nie chcę rozdzielania tego doświadczenia. Okej, i jeśli ten Scratch będzie krytycznym ciosem, a nie był, no ale chciałem powiedzieć, że jeśli ten Scratch będzie krytycznym ciosem, to Patrat padnie, ale jak widać my też nie padli, my nie padliśmy, więc też jest dobrze. No ale Patrat za to teraz padł, więc jak widać zawsze Patrat musi paść kiedyś. No i no dobry początek nowego poziomu. Dostaliśmy, nie wiem, jedno doświadczenie. Nie wygląda to na za dużo. No i tu dziki Pidove. Właśnie. A właśnie już spotykając dzikie Pokémony, przypomniało mi się, że jeśli chcecie zostać jakimś... Przypomniało mi się, spotykając dzikie Pokémony, jeśli chcecie być jakimś Pokémonem, jeśli chcecie być złapani, piszcie. Jakimkolwiek, możecie być jakimkolwiek. Oj, utknąłem w liściach. Chyba to dlatego, że tam już chodziłem. Ciekawe, czy jak przejdę drugi raz tą samą trasę, czy to są po prostu takie zapadnie? O, właśnie, tu jak widać jest ta zapadnia. No, jesień jest fajna, bo można stamtąd podnieść tą rzecz, a nie można jej podnieść w żadną inną porę roku. I teraz jeszcze zobaczę, ile ma... Aha, 10 z 19, dobra. Połowa to jest 9,5, więc... No i tutaj Hugh nas na bitwę po jeden odcinek minął i w drugim od razu bitwa z Hugh. Chyba co odcinek będzie taka bitwa. W ogóle ten odcinek chyba skończę... Nie wiem kiedy, ale zobaczymy, bo nagrywam już 18 minut, więc więcej niż tamten odcinek trwał. No i to jest właśnie ciekawe. Nie, chyba po bitwie z Hugh się pożegnamy na tym ranczu. No to jest rancho, więc tu się pożegnamy po tej bitwie. Oj, o ja cię! Zabrałeś mi 8 punktów używając tackle.
Jak się boję. Co on Embera się nie nauczył jeszcze? Aha, teraz dostanie pół, ale nie pokona mnie. Wątpię, chyba jeszcze jednego Tail Whipa użyję. Nie, teraz Tackle. Auć! Bolało! Tepig! Ty gnido dworska, czemu pokonałeś Snivy? I to jeszcze nie używając Embera, no to już jest żałosne. Oj, dobrze, że się przygotowałem. Już tak szczerze nie przygotowałem się na tą bitwę, ale przygotowywałem się na kryzysy życiowe Pokemonów. Kurka. Tak jest 35, a ja mam tylko chyba dwa potiony. No. O, 9, dobra. I Tepig jest szybszy. No teraz mi zabrał 8, już jest lepiej. No dobra. My się uzdrawiamy. On używa Tail Whipa. Gdybym wiedział, że użyje Tail Whipa, to bym zaatakował Scratchem, ale... No dobra, znowu mi się bug wybrał. Dobra, Scratch. No, oczywiście on przed nami Tackle. Scratch i Papa Tepig. Papa Tepig. <laughs> Nie wiem, to nie jest Papa Tepig. Jest Tata Tepig. O, Zephyr ma assist na szóstym i prawie siódmy. Super! Tepig daje dużo doświadczenia dla Pokemonów złapanych w dziczy. No, czyli Zephyr na przykład dostał dobre. W ogóle mroczny Pokémon w drużynie od początku jest dobry. Uzdrowi mi ktoś życie, bo ona serio ma mało tych potionów, a nie będę się wracał do miasta po potiony. Aha, ona mnie uzdrowi. Aha, nie, dostałem potion, dobra. I on też dostał, no to jest akurat fair. Nasze dwa Herdiery, ale macie jednego. No dobra, ktoś im ukradł Herdiera. Kto jest taki niedobry, żeby kraść Pokemony? To może być zespół R albo zespół Galactic, ale dowiemy się kto, albo Team Plasma, ale niemożliwe, bo przecież oni zostali wszyscy połapani po tym incydencie z Reshiramem. No więc do zobaczenia w następnym odcinku Pokemon Black 2. I pamiętajcie, jeśli chcecie być złapani, piszcie.